Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj Ewangelia Łukasza, 11 rozdział, wiersze 29-32. Zdanie, które wybrałem z tego liturgicznego przekładu, czy może bardziej poprawnie trzeba powiedzieć, z przekładu, który, którego używamy w liturgii, brzmi tak: To plemię jest plemieniem przewrotnym, a w Biblii Pierwszego Kościoła. Mamy stwierdzenie plemieniem zepsutym. To zepsucie już się nam pojawiło w minionych odcinkach. Ale to jest ciekawe, że w tym kontekście to zepsucie świadczy o braku wrażliwości na znaki, braku wrażliwości na czułości wręcz, na to, co wydarza się z woli Pana Boga w naszym życiu. Brak wyczulenia na Boże Działanie i to zepsucie sprawia, że my mamy zasłonięte oczy, że mamy klapki na oczach i nie widzimy Bożego Działania, nie widzimy cudów, nie widzimy znaków. Właśnie wtedy, kiedy jesteśmy zepsuci. Pytanie, czy. Jesteśmy w stanie zrobić sobie dzisiaj taki rachunek sumienia i zobaczyć, czy coś we mnie nie jest zepsutego, co powoduje, że moje oczy są zamknięte na znaki. Mam ów, brak wyczulenia na znaki. Módlmy się, aby to słowo uzdrowiło w nas wszelkie zepsucia. Módlmy się, aby to słowo sprawiło, że będziemy wyczuleni na znaki Pana Boga w naszym życiu. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. I bardzo Was proszę, kochani, udostępniajcie tą nową formę jednego słowa. Eee, dawajcie lajki, subskrybujcie nasz kanał. Bardzo Wam za to dziękuję.